Najgłębszy przekaz Bashara.
We would have you understand that the flame that you are burns eternally and shall never go out no matter how bright you allow yourself to become.
Chcemy, żebyście zrozumieli, że płomień, którym jesteście, płonie wiecznie i nigdy nie zgaśnie.
We shall have you understand that you exist now and always shall, and you always have, because now is the only time and the only place and the only existence there is and always has been and ever shall be.
Musicie zrozumieć, że egzystujesz teraz i zawsze będziesz i zawsze egzystowałeś, ponieważ to jest jedyny czas, jedyne miejsce, jedyna egzystencja, która jest i zawsze była i zawsze będzie.
You are eternal. You are infinite.
Jesteś wieczny, jesteś nieskończony, jesteś duchem, jesteś ciałem, jesteś umysłem, jesteś sercem, jesteś duszą, jesteś ideą, jesteś ekspresją, jesteś myślą, jesteś snem nieskończonej kreacji.
You are spirit. You are body. You are mind. You are heart. You are soul. You are an idea. You are an expression. You are a thought. You are a dream of the infinite creation. But that is reality, and all reality is couched within your dream.
Ale to jest rzeczywistość i cała rzeczywistość jest w tobie.
You contain it all.
Zawiera się cała w tobie.
You are the whole expression in your own individualized way.
Jesteś całą ekspresją w swój indywidualny sposób.
You are the matrix.
Jesteś Matrixem.
The matrix is you. You are everything.
Matrixem jesteś ty. Jesteś wszystkim i wszystko tworzy się z ciebie.
Everything comes from you. Everything gives birth to you as you reinforce the existence of everything and everyone.
Wszystko rodzi się w tobie, tak jak ty zasilasz mocą wszystko, co istnieje i wszystkich. Wszystko, co jest, nieskończona kreacja, fabryka egzystencji, wybrała ciebie, wybrała, że ty będziesz egzystował, wybrała ciebie świadomie, wybrała ciebie.
All that is, the infinite creation, the fabric of existence chose you, chose that you should exist, chose you, consciously chose you. You are in that way, therefore, blessed, and we would have you understand that simply because of the fact that you exist, you are blessed.
Jesteś w ten sposób błogosławiony i musisz zrozumieć to z samego faktu, że istniejesz. Jesteś błogosławiony, ponieważ jesteś stworzony z boskiego światła.
For you are created out of divine material, out of divine light.
Ty jesteś nieskończoną kreacją.
You are the infinite creator. And your existence was a conscious decision, a conscious thing, a conscious choice.
I twoja egzystencja to świadoma decyzja, świadoma rzecz, świadomy wybór. Podejmuj akcję w świetle.
Act in like manner.
Bądź oświeconym umysłem.
Be of like mind. Respect yourselves.
Szanuj sam siebie, kochaj samego siebie bezwarunkowo, ponieważ z bezwarunkowej miłości zostałeś stworzony.
Love yourselves unconditionally. For out of unconditional love were you created. And out of unconditional love shall you create anything you desire.
Tworzysz wszystko, co tylko pragniesz. Zacznij czuć energię swojego połączenia ze wszystkimi formami życia, świadomościami, cywilizacjami, wszystkimi oczami, pomysłami, wszystkimi sercami, wszystkimi duszami.
Begin to feel the energy of your interlinking with all thought forms, all consciousness, all civilizations, all eyes, all ideas, all minds, all hearts, all souls, all spirit is one.
Wszystkie dusze to jedno.
And you are one within that seed, within that.
Jesteś jednym w tym nasieniu.
Know that you are the fabric and the essence of the galactic energy.
Wiedz, że ty jesteś efektem i esencją galaktycznej energii.
Not one of you, in that sense, can be removed from the matrix without the collapse of the entire structure.
Ani jeden z was w tym sensie nie może być usunięty z Matrixa bez rozerwania całej struktury.
You are integral in that way.
Jesteś integralny, centralny w pewien sposób i zrozum, że skoro jesteś połączony w ten sposób, ponieważ wszystko, co robisz, ma wpływ na całą kreację, że ty zasługujesz istnieć w ten sposób i możesz wyobrazić sobie być kimkolwiek chcesz.
You are essential in that way. And we would have you understand that because you are interconnected in this way, because everything you do has impact within the entirety of creation, that you deserve to exist in this way and you deserve to be the fullest individual you can imagine yourself to be, that you deserve to manifest all the things you can conceive of, that you deserve the existence you have been given, or it would not have been granted to you, that you deserve all the love you can imagine, because love is what you are made out of, that you deserve all the light you can create in your life, because light is what you are made out of.
Zasługujesz, by manifestować wszystko, że zasługujesz egzystować. To jest twój dar, bo inaczej nie zostałoby ci to dane. Zasługujesz na całą miłość, ponieważ miłość to jest to, z czego jesteś zrobiony, że zasługujesz na całe światło, które może być stworzone w twoim życiu.
Feel in the beating of your heart that it keeps pace with the rhythm and the pulse of the spinning of all the galaxies, of the fabric of existence itself, of the universal heart of infinite creation.
Poczuj w biciu swojego serca, że utrzymuje on rytm i puls kręcenia się całej galaktyki, kreacji całej egzystencji samej w sobie, serca wszechświata i niekończącej się kreacji.
For you all beat within that heart, and not a one of you is outside the heart of all that is.
I wy wszyscy bijecie w tym sercu i ani jeden z was nie jest na zewnątrz serca wszystkiego, co istnieje.
You are the blood and the life force of God itself.
Jesteś krwią i życiową siłą Boga samego w sobie.
It is your force and your light as well.
To twoja moc i twoje światło.
You are it, and it is you.
Jesteś tym i to jest tobą. Z twoich snów
Out of your dreams, be born.
narodź się.
Out of your heart, be alive.
Z twojego serca bądź żywy.
Out of your soul, be light.
Z duszy bądź światłem, bo nie jesteś niczym innym.
For you are nothing else.